Szukasz bardziej miękkiego podłoża do snu? Lubisz uczucie otulenia i sprężystości po całym dniu aktywności i ćwiczeń? Dance to materac hybrydowy, który łączy konstrukcję sprężynową i piankową, odpowiadając na wszystkie wymienione potrzeby. Jego bazę stanowi siedmiostrefowy system sprężyn Pocket Plus o wysokości piętnastu centymetrów, które pozwalają uzyskać najbardziej optymalną sprężystość i bardzo wysoką elastyczność punktową. System ten docenią pary, ponieważ nie wyczuwa się ruchów partnera. Dodatkowo w górnej warstwie zastosowano dwa rodzaje pianek. Pianka podtrzymująca wysokoelastyczna H R, którą cechuje podwyższony stopień twardości, oraz nowoczesna pianka FloFom, której bardzo otwarta struktura reguluje temperaturę, zapewniając odczucie przyjemnego chłodzenia i świeżości. Wysoka gęstość surowców powoduje, że bez względu na masę ciała materac daje odczucie optymalnej miękkości i otulenia, przy jednoczesnym pewnym wsparciu całego ciała, dlatego sprawdzi się u par o dużej różnicy wagowej. Materac każdorazowo reaguje na zmianę ułożenia ciała i dostosowuje swój kształt do kręgosłupa, pozwalając na dogłębną regenerację wszystkich mięśni. Wyposażony jest w puszysty pokrowiec Italiano, który niweluje nieprzyjemne zapachy i posiada właściwości antyalergiczne. Dodatek wiskozy sprawia, że jest niezwykle przyjemny w dotyku. Pokrowiec można z łatwością zdjąć i wyprać w pralce. Oferujemy szeroką gamę rozmiarów. Zapewniamy piętnaście lat gwarancji. Zajrzyj na stronę hilding kropka p l. Hilding. Wyspani mogą więcej.